Aktywni, radykalni! Narodowi, aktywni, radykalni! Narodowi aktywni, radykalni!
Bardzo proszę wejść do środka.
Nadchodzą! Nadchodzą! Nacjonaliści!
Nadchodzą! Nadchodzą! Nacjonaliści! Nadchodzą! Nadchodzą! Nacjonaliści! Czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem! Czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem! Czerwoną hołotę!
Weź podejdź dalej.
Narodowe Siły Zbrojne NSZ! Narodowe Siły Zbrojne NSZ! Narodowe Siły Zbrojne NSZ! Pamiętamy! Komunistom żyć nie damy! Bohaterów! Pamiętamy! Komunistom żyć nie damy!
Cześć i chwała!
Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom!
Godność! Nacjonalizm!
Wraca! Godność! Nacjonalizm!
Wraca! Godność! Nacjonalizm!
Wraca! Godność! Nacjonalizm!
Wraca! Godność!
Nacjonalizm! Wraca! Czerwoną hołotę! Raz sierpem! Raz młotem! Czerwoną hołotę! Raz sierpem!
Precz z państwem policyjnym! Precz z państwem policyjnym! Precz z komuną! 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 Precz z komuną!
Lecz także ułatwiła wdrażanie liberalnych rozwiązań gospodarczych, co w efekcie doprowadziło do wyprzedaży, a nawet dobrowolnego oddania polskich spółek i polskiego przemysłu w ręce zachodnich inwestorów. Naród polski został również obarczony serią tzw. Unijnych standardów, którym zmuszony jest podporządkowywać się w każdej sferze życia. Jako nacjonaliści od samego początku przeciwstawialiśmy się Unii Europejskiej. W zamian jej utopijnej wizji postulujemy projekt Europy wolnych narodów, której pełna niepodległość należy do największego się tylko domyślać. Pobicia, poniżanie czy zmuszanie do podpisania się pod nieprawdziwymi zarzutami to dzisiaj standardowe metody aparatu represji. W poprzednim systemie tego typu metodą byli poddawani nasi ojcowie. W sporej części dotychczas spotykaliśmy się z nimi jedynie w opowieściach, książkach lub na filmach. Obywatele, mamy siłę, której nie pozna ani policja, ani wspierający ją skorumpowani politycy. Tą siłą jest ideowość. Podczas gdy ludzie sprawujący wysokie stanowiska w państwie swoje działania podporządkowują układom, interesom czy kopertom z pieniędzmi, my stale trwamy przy swoich ideałach i w lojalności. Samodoskonalenie się na płaszczyźnie duchowej i fizycznej, a także przyjaźń. Teraz głos zabierze przedstawiciel autonomicznych nacjonalistów.